Halo? Ślimak? Ach, dobrze, że odebrałeś telefon tak szybko. Słuchaj, miałem dziś wieczorem odebrać nagrodę, ale ponieważ również dziś mam premierę Piotrusia Pana w Anglii, podziękuj proszę Teatrowi Wielkiemu w Poznaniu oraz jury, pogratuluj ode mnie innym laureatom, weź nagrodę, uśmiechnij się, pomachaj i pędź do domu.
Ran Arthur Braun, który otrzymuje tę nagrodę za spektakl Dziecko i czary, opera Ravela wystawiona na scenie Teatru Wielkiego w Poznaniu. A w roli ślimaka wystąpił